Witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy taką, można powiedzieć, uniwersalną zalewę do różnego rodzaju mięs. Ja ostatnio robiłem właśnie takie klopsiki w takiej zalewie. To Wam polecam zrobienie takiej zalewy i takich klopsików. A co tutaj do naszej zalewy będzie nam potrzebne? Trzy szklanki wody. Tutaj mam osiem płaskich łyżek cukru. Następnie ocet spirytusowy dziesięcioprocentowy, jedną szklankę. Dwie cebule, tutaj już mam je obrane. Jedna taka łyżeczka z lekkim czubkiem soli. Jeszcze będzie nam tutaj potrzebne cztery liście laurowe. No takie, takie trochę większe mogą być. No i następnie jeszcze będzie nam potrzebne ziele angielskie i pieprz. Czyli ziela angielskiego będzie nam potrzebne tutaj dziesięć kulek. No i pieprzu też tyle samo, czyli też dziesięć kuleczek. To mniej więcej tak około. Jak da-, dacie jedną więcej, jedną mniej, to się nic tutaj nie stanie. No i co tutaj najpierw robimy? Dla takiego fajnego koloru, żeby nasza zalewa fajnie tutaj miała taki fajny kolor, to połowę tego cukru, którego mamy w szklance, wsypiemy tutaj na suchą, do suchego garnka. No i oczywiście tam już mam gaz podłączony. No i na takim większym ogniu będziemy robić karmel z tego cukru. Także jak widzicie, już się tutaj mi cukier rozpuszcza. Tak troszeczkę zawsze tutaj pomieszam, bo na środku on jest nierozpuszczony, ten cukier. No i teraz za chwilkę będę tutaj to wszystko łyżką mieszał, żeby on się całkowicie tutaj mi ten cukier właśnie rozpuścił i zrobił się z tego taki fajny karmel. Mój karmel już się zrobił, także wlewam teraz do niego tutaj te wszystkie, te trzy szklanki wody. Ten karmel się zrobił taką skrupką, można powiedzieć, ale pomieszamy trochę tą wodę i ten karmel tutaj od tego garnka <clears throat> tutaj się właśnie rozpuści i go tutaj tak naprawdę nie będzie. Także gotujemy cały czas tutaj tą naszą już zalewę. Karmel już mam wymieszany, cały się tutaj rozpuścił. Teraz wrzucam ziele angielskie, pieprz, liście laurowe, ocet. Jak dodaliśmy octu, to ten kolor trochę tak osłabł. No i resztę cukru.
Także ocet go trochę tutaj zdusił ten kolor, ale i tak jest taki fajny właśnie, taka właśnie ciemniejsza ta zalewa. Jeszcze dodaliśmy tam, jak widzieliście, tą łyżeczkę soli. No i to teraz wszystko musi się mi tutaj zagotować. Ale w międzyczasie tutaj sobie pokroję te dwie cebulki w takie półksiężyce, czyli w takie piórka. To też będzie jakby dodatkiem później do naszego mięsa, którego tam będziemy marynować, czy tam zalejemy tą, tym właśnie wywarem. Jak zalejecie jakieś mięso, na przykład jak ja robiłem klopsiki, no to tak dobę musi to wszystko postać, najlepiej dwa dni. No i teraz tą cebulkę tutaj już pokrojoną w te piórki, w półksiężyce, wrzucam wszystko do garnka i teraz muszę to zagotować, żeby ta, ta moja zalewa się zagotowała. Jak już się zagotuje, no to tak jeszcze z dziesięć minutek, myślę, spokojnie, tak, tak maksymalnie można powiedzieć. Aż nasza cebulka tutaj delikatnie troszeczkę zmięknie. I właściwie moja zalewa już jest praktycznie gotowa. E, najlepiej taką zalewę trochę przestudzić i dopiero potem, jak już trochę będzie chłodniejsza, zalewać to nasze mięsko. Także tak oto wygląda już gotowa zalewa. E, mówię, trochę ją przestudzić, wtedy można ją zalać, e, te nasze klopsiki czy inne mięsko. Mam pewne pomysły co do innych jeszcze takich mm, mięs właśnie w takiej zalewie, dlatego postanowiłem zrobić taką, taki krótki filmik. Oczywiście link do tego, tych klopsików zostawię Wam tutaj na dole w opisie. No i to dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się podobał taki e, krótki filmik, e, zostawcie łapki w górę oczywiście, komentujcie film, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. To dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.